Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny jest najstarszym świętem maryjnym w całym roku liturgicznym. Uroczystość obchodzona była w Konstantynopolu już w piątym wieku. W Kościele Wschodnim święto to nosi nazwę Zaśnięcia Najświętszej Maryi Panny, a w Rzymie to święto było znane od siódmego wieku. Wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny ze wszystkich świąt ku czci Boga Rodzicy to uroczystość najdawniejsza, bo sięgająca pierwszych wieków chrześcijaństwa i zawsze solennie była ona obchodzona. Z obchodem tym kościelnym, który rozmaite dawniej nosiły nazwy, na przykład śmierci, odpocznienia, zaśnięcia i wreszcie wniebowzięcia, łączy się w kraju naszym starodawny zwyczaj święcenia ziół polnych, które dziewczęta wiejskie nazbierawszy dnia poprzedniego przynoszą do świątyń, aby je kapłan przed wielkim ołtarzem poświęcił. Święto przypada na piętnastego sierpnia, dawniej obchodzono jako Dzień Matki Bożej Dożynkowej, bo zgodnie z rolniczym kalendarzem na, na wniebowzięcie pokończone żnięcie. Zawiera wiele oczywiście treści teologicznych, kulturowych, obyczajowych. W swojej religijnej wymowie dogmat o wniebowzięciu ogłosił w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku papież Pius dwunasty. Jest dniem triumfu Niepokalanej i ukoronowania wszystkich jej godności. Natomiast obrzędowość ludowa wiąże ten dzień ze święceniem płodów rolnych i ziół, będących symbolami bogactwa przyrody. Stąd druga popularna nazwa tego święta, czyli, czyli uroczystość Matki Bożej Zielnej. Wnętrza kościołów ozdabia się wiankami z ziół i kwiatów, bukietami, kompozycjami roślinnymi z warzyw, owoców i oczywiście runa leśnego. Jest to więc po oktawie Bożego Ciała drugi dzień w roku przeznaczony do święcenia ziół i kwiatów polnych. Na Mazowszu i Podlasiu niosą do kościoła święcić w dzień Matki Bożej Zielnej Boże drzewko, hyzop, lawendę, dziewannę, rumian i kilka innych ziół leczniczych. W krakowskim niosą do poświęcenia dwanaście roślin: włoski Najświętsze Panienki, obieżysia, czyli żółto kwitnący, trojeść, żabie skrzeki, Boże drzewko, rotyć, lubczyk, leszczynę z orzechem, żyto, konopie, len i miętę. Zioła powyższe w dniu tym poświęcone można tam widzieć w każdej niemal chacie, wetknięte do jakichś tam futryn. Wedle staropolskiego obyczaju zmarłemu do trumny podkładano ich garstkę pod głowę. W innych stronach oprócz ziół polnych, wśród których bywa zawsze i bylica, zanosi lud do poświęcenia w kościele różne zboża, a mianowicie len, proso, makówki, żyto, pszenicę, jęczmień i owies, z każdego choć po kilka dorodnych kłosów. Z tych to kłosów błogosławionych przed ołtarzem wykruszają potem ziarna do pierwszego siewu. Przed świętem kobiety i dziewczęta wiły brogi, duże wieńce i jako takie podziękowanie za tegoroczne zbiory. Brogi przygotowywano z ostatnich kłosów zżynanych uroczyście na zakończenie żniw. Te garści koszonego zboża miały swoje nazwy: przepiórka, fonka, dziad, stary bękart, baba, broda, pępek, koza, beks. Te same nazwy nosiły stare polskie zabawy związane właśnie ze ścinaniem ostatnich kłosów. Brogi czasem były tak duże, że wieziono je do kościoła na drabiniastym wozie, a święcono razem z mniejszymi wieńcami i bukietami ziela na uroczystej sumie. Zbożom przypisywano niezwykłe znaczenie i I w obrzędowościach, poczynaniach odgrywały one doniosłą rolę. W zbożu najszlachetniejszym owocu pól wszystko jest symbolem życia, dostatku i plonów, odniesienia pokłosy. Wianki, wito więc zwyczaj z czterech zbóż: pszeniczny, żytni, jęczmienny i owsiany, ale też mieszanie ziół, kłosów i owoców ozdobione kwiatami, nagietkami, makami, chabrami oraz trawami. Wiele w ogóle roślin używanych do wianków świadczy o wielkiej sakralizacji otaczającego rolników świata. Tak więc wianki wplatano koszyczki Najświętszej Marii Panny, czy werbenę pospolitą, inaczej można by powiedzieć łzy Matki Boskiej, groszek i warkoczyki Najświętszej Panienki, czyli dziewannę, a także złote włosy Matki Boskiej, len Panny Marii czy pantofelki Panny Marii. To wszystko są ludowe nazwy pewnych ziół. Człowiek w głębi duszy przechowywał ślad odwiecznego respektu dla przyrody, okazywał to roślinom w czasie świąt, ceremonii, uroczystości. Uznawał bowiem, że zaświaty symbolizują człowiekowi swe zamiary, ich odczytanie zależy od znajomości ich języka, a poznanie go daje człowiekowi szansę obrony i przeciwdziałania. Rośliny należało do tamte, należały do tamtego świata, więc podczas świętowania trzeba było się nimi posłużyć. I tak to się nimi posługiwano podczas obrzędów Wielkiej Nocy, Zielonych Świąt, Bożego Ciała, Sobótki, no i naturalnie Matki Boskiej Zielnej. Oczywiście skąd się te zwyczaje w ogóle wzięły? Yy, trzeba by powiedzieć, że w podobny sposób yy, był traktowany również yy, mir czy hyzop w starożytności. Te zwyczaje z ziołami wzięły się ze starożytności, ale również są one popularne w Anglii. Tak, tak samo w elżbietańskiej Anglii one były, kult roślin był bardzo, bardzo popularny. To są przedziwne święta. Przedziwne święta i przepiękne święta.